Witajcie, tu SP1B, Łukasz ze Szczecina. Dziś pokażę Wam, jak wielka różnica jest pomiędzy anteną Moxon, kierunkową anteną na 28 versus antena pionowa GP7. Zobaczycie, jak duża różnica jest w sygnale odbieranym i nadawanym. Gdyby ktoś się zastanawiał, jak wygląda Moxon na 28, to jest ta środkowa antena na maszcie o przykroju prostokąta. A oto moja antena GP7 i wygląda o tak. Antena pionowa od 7 MHz do 6 metrów. Dzisiaj będziemy testować ją na 28 w porównaniu z Moxonem. By porównanie było obiektywne, odbywało się w czasie rzeczywistym i było miarodajne, podłączyłem dwie anteny do mojego Icoma 7610. Radio to posiada dwa gniazda antenowe. Dzięki temu dwie anteny mogą być podłączone jednocześnie i posiada dwa odbiorniki. Odbiornik prawy i odbiornik lewy. Obydwa odbiorniki mają identyczne parametry. W tej chwili są tak samo skonfigurowane. Szerokość filtrów jest na 2,6 kg. Jest wyłączony przedwzmacniacz zarówno na jednym i na drugim odbiorniku i na obu odbiornikach jest włączone DSP. Na lewym odbiorniku w tej chwili jest antena Moxon z cyferką 2 podłączona. Na prawym odbiorniku antena GP7 pionowa, jedynka z gwiazdką, oznacza właśnie tą antenę. Zwróćcie na to uwagę podczas filmu, która antena aktualnie pracuje. Będę nadawał na lewym VFO, bo w ICOMie 7610 nadaje się z lewego VFO w trybie simplexowym. Zwróćcie też uwagę na wskazania Spectrum Scope'u podczas filmu. Zobaczycie, jak nasycony jest sygnał na Spectrum Scope'ie i to też będzie Wam dawało obraz tego, jak silny sygnał jest odbierany. Oczywiście śledźcie też jednocześnie wskazania S-metra na obu odbiornikach, bo będą pokazywały w czasie rzeczywistym dwa sygnały z dwóch różnych anten. Z Moxona i z anteny pionowej GP7. Odbieram teraz na Moxonie lewy odbiornik. Zobaczcie sygnał.
4, 6, 5 and 5.
Nowa antena, prawy odbiornik.
Oscar November 4, Papa Alpha Sierra, this is 4X1 Tango India, go ahead. TOZ 4X1 TI.
Sierra Papa 1 Bravo. Sierra Papa 1 Bravo.
Sierra Papa 1 Bravo, very good day to you, my friend. Name is FE Echo Foxtrot India. I give a signal report on the next over. Sierra Papa 1 Bravo 4X1 TI, go ahead.
Hello Effie, my name is Luke, Lima Uniform Kilo, and report to you, and this moment is 5 9 and 15 over 9. Back to you, Effie, 4 X-ray 1 Tango India, Sierra Papa 1 Bravo. What is signal report to me?
Sierra Papa 1 Bravo, <clears throat> Dzień dobry, you look, your signal report is 59, sometime 59 plus 10, no problem. Back to you, go ahead.
Okay, thank you for the nice report to me. I want to check the one test. I try to call you in my second antenna, vertical antenna. Okay?
Yeah, okay, go ahead.
Okay, and this moment is vertical antenna, vertical antenna. What is signal report to me?
Well, the signal report on the vertical antenna is 5 and 7, and on the other antenna was 59 plus 10. 59 plus 10, go ahead.
Okay, report to you in vertical antenna is 5859, and the other antenna, the first antenna is the Moxon, is 59 and 15 over 9. Thank you for the short test to me. Back to you to the final.
Well, look, Moxon antenna is a very good antenna. I used to have it many years ago, but since I'm getting too old and to treat the Moxon antenna is very, very hard for me, so I prefer monobanders. Thank you very much, Luke. Hope to meet you again. I wish you 73 and stay safe. Sierra Papa 1 Bravo 4 X1 Tango India. Bye-bye.
4 X-ray 1 Tango India, Sierra Papa 1 Bravo 73. Thank you. All the best to you. I co? Co sądzicie? Myślę, że mój komentarz tutaj jest zbędny. Fakty mówią same za siebie. Antena kierunkowa jest po prostu o niebo lepsza od anteny pionowej. Nic dodać, nic ująć. Do zobaczenia następnym razem. Tu SP1B, Łukasz ze Szczecina. Pozdrawiam.